Hola, hola, bitch, que pasa? Break out the Patron and vodka. Hola, hola, bitch, que pasa? Break out the Patron and vodka. Hola, what's up? Got the purple in a double cup, and I'm so high, got 'em all looking up. And I bet every guy in the club wanna touch little chick with the shades and the smile and the chuck. Bet they all blind if they don't look at us. 'Cause a girl with a crunk group of girls yelling what? Throwing bowls, getting drunk, bet it's us in the club.
Dzisiaj zaczynamy, no troszkę nietypowo, ponieważ zaczynamy, tak jak mówię, w mojej kuchni, ponieważ tutaj mam dostęp do kuchenki gazowej. A będziemy testować tym razem węgielki. Mam dla Was do przetestowania 5 rodzajów węgielków. Wszystkie można dostać na shishasklep.pl i wszystkie dostałem od nich. Także dziękuję serdecznie. Będę dla Was testować. Pierwsze węgielki, jakie testuję, są cocobrico. Wszystkim dobrze znane węgielki naturalne, kokosowe. No i tak, tutaj mam napisane, że czas palenia to jest 90 minut. Zobaczymy, będziemy to testować. Póki co ja mam tutaj rozpisane, właściwie będę to robił tak troszkę naukowo, że tak powiem, ponieważ mam rozpisane rozpalanie i czas palenia. Czas rozpalania i czas palenia i tak będę to robił. Wszystko podsumuję właśnie w tym zeszycie, to jeden będzie wielka, jedna, długa recenzja wszystkich pięciu właśnie węgielków, które dostałem. Więc tak, mamy teraz w tym momencie 5 po. Możecie teraz zobaczyć, chociaż nie wiem, czy do końca. Ja nagrywam teraz to swoim telefonem, jakość jest dosyć dobra, ale niestety nie ostrzy, tak jak powinien. Mamy 5 po, ja włączam w tym momencie węgielki. Jak widzicie, palą się. I tak, zaczynamy właśnie wpisywać. Jest 14:05. I to jest właśnie początek rozpalania węgielków. Wrócimy, jak one będą już gotowe i dalej będziemy brać się za ich testowanie. Właśnie przewróciłem węgielki po prawie 10 minutach. Proszę zobaczyć. Po 10 minutach, dokładnie po 10 minutach, tak więc teraz mamy godzinę 14:05 albo 14, przepraszam, 14:15 albo 14:14. I jak widzicie, one już są praktycznie gotowe, ponieważ węgielki moim zdaniem nie powinny być aż tak całkiem takie spowite tym białym nalotem, żeby były gotowe, ponieważ one mogą spokojnie sobie dojść jeszcze na fajce. Tak więc tak, chciałem jeszcze powiedzieć o zapachu przy rozpalaniu. Oczywiście ten zapach jest, on nie jest bardzo intensywny, jest raczej delikatny, ale jest to taki zapach lekkiej spalenizny, więc myślę, że żadne węgielki nie będą bezwonne. Co prawda cocobrico, już w tym mogę powiedzieć, że węgielki są dobre, jeżeli właśnie chcecie niezmienionego smaku melasy, więc jeżeli... Oj, przepraszam. <clears throat> Więc teraz może i pachnie właśnie troszkę przypalonym takim węglem albo właśnie rozpalanym węglem, ale na fajce ten zapach już zniknie. Tak więc myślę, że całkowity czas rozpalenia będzie wynosił 15 minut do takiego już naprawdę palenia, że można już wrzucić na fajkę i tylko i wyłącznie palić.
Więc spotkamy się już, jak nabiję fajkę. Ok, jesteśmy już, według mnie węgielki są praktycznie gotowe. Jak widzicie, są tutaj takie czarne plamki, ale nie zrobi się tego nigdy idealnie na kuchence gazowej. Jeżeli byście mieli taką właśnie rozpalarkę starą, jeszcze z PRL-u, ze spiralami, wtedy na pewno rozpalanie zajmie krócej, no i rozpali się dokładniej. Ale niestety, no ja czegoś takiego nie posiadam, tak więc muszę sobie radzić na kuchence gazowej. Mamy 20 po, czyli wpisuję teraz w tym momencie jest 14:20. Pełne rozpalenie węgli <clears throat> zajęło 15 minut. Ja jeszcze tutaj troszkę zmniejszyłem gaz, ponieważ teraz mam na pełnym gazie, ja rozpalam troszkę na mniejszym, ponieważ jeżeli będziecie rozpalać na większym, wtedy ten węgielek będzie miał takie dziwne jakby wiercenia w sobie. Nie wiem za bardzo nawet, jak to nazwać. Więc tak, jeszcze może a propos powiem wymiarów, ponieważ tak, kostka jest w kształcie sześciokątu i ma po calu na ściankę, czyli 2,5 cm, 2,5 cm, 2,5 cm. W opakowaniu dostajemy kilogram, to jest dokładnie, z tego co pamiętam, 72 kostki. Także ja za chwilę wstawię je na fajkę i będziemy mierzyć czas palenia. Czas palenia będę mierzył od godziny 14:20, więc za chwilę to wpiszę. No i jakieś tam komentarze ewentualne swoje będę jeszcze wtrącał w czasie trwania tej już konkretnej recenzji. Dobra, węgielki już mam na fajce, jak widzicie, fajka jest nabita. Jest tutaj woda. Bulgocze, dym jest, dym się pojawił. Jak widzicie, węgielki już są rozgrzane praktycznie do czerwoności. Nie praktycznie, tylko są rozgrzane do czerwoności. Póki co jeszcze cybuch i tytoń łapią temperaturę, więc mam na razie jeszcze komin tutaj. No i tak, palę na swoim ulubionym setupie praktycznie, ponieważ palę tylko i wyłącznie na nim. Jest to Vortex, dwie warstwy folii i dwa węgielki. Wspomagam się póki co kominem, ale ten komin niedługo zleci i radzę Wam również też tak robić, ponieważ to jest najszybszy sposób na złapanie temperatury w cybuchu. No i tak, dym już się pojawił, węgielki już są na fajce około 5-6 minut. Jak widzicie, dymi, jeszcze nie może tak dobrze, jak powinno dymić. Na razie nie ma wielkiej ilości popiołu. Jak widzicie, węgielki są już ładnie rozpalone, więc teraz zabieramy się za palenie. No i będę w trakcie Wam również mówił jakieś tam swoje wskazówki. Póki co nie czuję żadnego smaku węgielków, tak więc wielki, wielki plus dla Cocobrico. Więc jak widzicie, palę już dokładnie godzinę, może nie widzicie, teraz zobaczycie.
Palę już, no, koło godziny, dobrej godziny. Właściwie może godziny bez 5 minut, no ale to nieważne. Palę około godziny, także jak widzicie węgle nadal są na cybuchu. Jest tutaj troszkę popiołu i miałem powiedzieć również o popiole. Takie dostałem zadanie, ponieważ popiół, jak widzicie, jest taki żółtawy. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale on jest taki żółtawy i nie jest może on taki bardzo kruchliwy, ale też nie jest taki bardzo zbity. Jak widzicie, no mogę go bez problemu nacisnąć i on się rozwala. Także no popiół, jak mówię, no jest, nie jest taki bardzo jakby brudzący, ponieważ jeżeli popiół jest bardzo taki strasznie kruchy i taki łamliwy, to od razu nam spada na podłogę, czy też na stół, czy gdziekolwiek trzymamy fajkę. Ten jest taki, że można sobie z nim poradzić i spokojnie trzyma się ładnie węgla, z tym, że jeżeli tylko po prostu dotkniemy, on zaczyna odpadać. Jak widzicie, no jeszcze myślę, że spokojnie 20 minut palenia przede mną. Też musicie wiedzieć to, że ja palę sam, więc jeżeli ten wąż by był ciągle w użyciu i ktoś ciągle by palił, to te węgle podejrzewam, że już by zdechły. Ale póki co jeszcze palimy. Mogę wam pokazać, nie będę wam pokazywał teraz swojej twarzy, bo to nie chodzi tutaj o moją twarz, tylko po prostu o węgle. Jak widzicie, dymi całkiem w porządku, może tego tak nie zobaczycie, ponieważ ja stoję po drugiej stronie kamery. No ale pali się cały czas dobrze, smak jest bardzo dobrze wyczuwalny, no i dymu jest całkiem sporo, więc ja odezwę się do Was już jak węgle umrą śmiercią naturalną i żeby Wam powiedzieć, ile te węgle się paliły. Dobra, jesteśmy już przy końcu palenia, jak widzicie, z tych węgielków zostały tylko takie malutkie kuleczki, to może się wydawać na duże, ale uwierzcie mi, że to wcale nie jest duże, to jest mój palec. Także dla porównania macie, ponieważ to już są takie kulki małe, które jednak mimo wszystko się palą i mogą was poparzyć, jeżeli tego dotkniecie, no ale jeżeli chodzi o tytoń, to już nie za dużo możecie sobie popalić z tego. No, tak jak widzicie, no chmurki są już takie, można powiedzieć, można już uznać, że one są prawie już martwe te węgle, ponieważ jeżeli chcecie, możecie dalej na takich węglach palić, jeżeli macie komin, wtedy komin założycie i jeszcze troszeczkę możecie popalić, ale jeżeli nie macie, no to wtedy już należy wstawić drugie węgle albo po prostu zakończyć palenie. Jak widzicie, popiołu nie jest strasznie wcale tak dużo. No tak jak mówiłem wcześniej, ten popiół jest taki zbity, jeżeli go się nie dotyka, ale jak dotkniemy, to on potrafi się rozwalić, ale nie jest zbytnio brudzący. Cały czas dobrze jeszcze utrzymują temperaturę i cały czas dobrze mi służyły podczas palenia. Tak więc jak najbardziej mogę polecić. Czas palenia już tutaj sobie wpisałem. To jest godzina i 15 minut. Od 14:20 do 15:35. To jest wynik dla cocobrico.
Moim zdaniem wypadły całkiem dobrze, ponieważ nie psuły smaku melasy. Cały czas dobrze dostarczały temperaturę dla naszego tytoniu, no i przede wszystkim właśnie miło się na nich paliło. Ja jeszcze wstrzymam się z oceną, ponieważ mam jeszcze 4 różne rodzaje węgli do testowania dla Was i w podsumowaniu będę właśnie wygłaszał swoją opinię na temat wszystkich węgli i każdemu z osobna przydzielę jakąś tam ocenę. Witam Was na mojej kolejnej recenzji. Tym razem będziemy recenzować znowu węgle. Tom Kokosza, tak się nazywają oto te węgle i one przychodzą do nas w 3-kilogramowym opakowaniu. Z tym, że te wszystkie kilogramy nie są w jednym opakowaniu, tylko w trzech różnych, ale o tym powiem za chwilę. Mają troszeczkę inne wymiary, ponieważ mają 40 na 30 na 25. Również są wyprodukowane w Indonezji. I jedyną różnicą pomiędzy cocobrico jest to, że mają więcej mają popiołu, ponieważ tutaj mamy napisane na samym dole Ashes 4%. Tom cocobrico, właściwie cocobrico mają 2. Tutaj ja już wpisałem czas, Tom Kokosza 11:47, ponieważ ta jest teraz godzina i jak widzicie, one już się palą. Jest bardzo, bardzo słonecznie, także tego ognia nie widać, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Przejdźmy może teraz tutaj. Tutaj mamy porównanie dwóch węgielków cocobrico i jednego węgielka Toma Kokoszy. Jak widzicie, no różnica jest zatrważająca i on jest taki troszkę inny w teksturze, ponieważ on jest bardziej taki, nie wiem, błyszczący, jakby to tak nazwać, taki bardziej taki wygładzony. Węgielki są już nastawione, ja wrócę, jak będą już rozpalone. Podejrzewam, że zajmie to o wiele dłużej niż w przypadku mniejszych cocobrico, ponieważ one, jak widzicie, są o wiele większe, ale za to myślę, że powinny dłużej się palić. Ja troszeczkę tutaj zaciemniłem już w kuchni, ponieważ zasłoniłem zasłony, ale jak widzicie, no niewiele tego widać. Minęło już 11 minut rozpalania, ja przewróciłem je na drugą stronę i jakby, no, końca nie widać, tak bym to powiedział. Przynajmniej na kuchence gazowej. Myślę, że na spirali o wiele szybciej by się rozpalały. I jeszcze wam powiem a propos pakowania. 3 kilo kokoszy jest pakowane tak samo jak cocobrico. Mają te same gabaryty, jak widzicie. Tu mogę pokazać, że to są większe kostki. I one są po prostu poukładane po kilogramie na sobie i w ten sposób tworzy się paczka <laughs> 3 kilo, jak widzicie. No i jest 36 sztuk w środku, tak więc za chwilę spotkamy się już, jak te węgle się rozpalą tak do czerwoności i już będę opowiadał w trakcie palenia o nich. Ale jeszcze chciałbym powiedzieć, że zapach jest o wiele bardziej intensywny przy rozpalaniu ich niż przy cocobrico, ponieważ tutaj pachnie mi naprawdę w całym domu. Przedtem pachniało tylko tak delikatnie w kuchni, a teraz niestety pachnie w całym domu.
Tak więc no czekam, czekam cały czas. Myślę, że akurat kokosza by była o tyle dobra dla ludzi, którzy na przykład krótko palą, powiedzmy, nie wiem, 40 minut, żeby rozłupać ją sobie na pół i wtedy w ten sposób z jednego węgielka zrobią nam się dwa. No i będą o wiele mniejsze. Ale ja nie chciałem nic tutaj cudować, tylko po prostu wziąć je tak, jak przyszły i stestować tak, jak są. Także spotykamy się za chwilę, jak ja już je rozpalę. Czyli za powiedzmy jakieś 10 minut znowu. Jak widzicie, węgielki już są rozpalone. Zajęło to bagatela 21 minut i też nie do końca, ponieważ jeszcze są takie czarne jakby miejsca. Jak widzicie, o tutaj na tym pierwszym węgielku jest jakby takie pęknięcie i to pęknięcie tak właśnie idzie przez wszystkie węgielki, głównie z dołu. Właśnie nie wiem, dlaczego to się dzieje, ale miejmy nadzieję, że nie będzie miało to wpływu na palenie. Jak widzicie, niestety, no vortex jest o wiele za mały. Bardzo, bardzo za mały. Tak więc jeżeli ktoś chce kupować kokosze, to tylko i wyłącznie do fanela. Ja zacznę palić, mam nadzieję, że nie przypalę, ponieważ nałożyłem sobie bardzo smaczną borówkę i jeszcze pomieszałem z miętką, także mam nadzieję, że zapalę smacznie, a nie będę przypalał, tak więc no nic. Nie postawię ich na boku, ponieważ one na boku są troszkę węższe, ale nie zrobię tego tak, ponieważ fajka jest chybotliwa, jest dosyć mała i ma mały talerzyk, tak więc bałbym się za bardzo o to, że spadnie mi na parkiet i wypali dziurę w drewnie, tak więc no nic. Będziemy palić, ja gdzieś tak za pół godziny do Was się odezwę z powrotem i zobaczę, jak to wygląda, czy przez przypadek już nie przypaliłem tego smacznego al fakhera Blueberry. Dobra, jestem już po 10 minutach palenia, nadal nie ma dymu jakoś strasznie dużo. Dziwne, ponieważ te węgielki są strasznie gorące. Ale jak widzicie, postanowiłem zdjąć jeden węgielek, ponieważ myślę, że go zgaszę, ponieważ nawet nie mam gdzie go postawić za bardzo. I myślę, że będę palił i dokończę recenzję na jednym. Zauważyłem już, pierwsze takie moje spostrzeżenie to jest to, że węgielek nie trzyma popiołu. Jak widzicie, tutaj jest mnóstwo tego popiołu wszędzie na biurku, a nawet jeszcze dobrze nie zaczął się palić. Także no już tutaj wielki na starcie minus za taką niespójną jakby cechę popiołu, że on się jakbym się nie starał, on się po prostu nie trzyma węgielka. Tak więc ja dokończę chyba, myślę, tą recenzję na jednym tylko węgielku, ponieważ nawet nie mam gdzie go odłożyć, a tutaj talerzyk jest o wiele za mały. No dobra, jak widzicie, węgielek już jest dosyć mały. Mamy godzinę teraz 13:34. On jest już troszeczkę za mały, ponieważ mam tutaj jeszcze pierścień na cybuchu i nawet z kominem nie za bardzo daje radę. Więc już teraz dodając jeszcze 10 minut do tego, ponieważ jeżeli byśmy mieli jeszcze jeden węgielek taki, no to na pewno byśmy jeszcze z 10 minut dobre, albo nawet 15 mogli popalić, ale niestety jeden już jest troszeczkę za mało, ja tamten zgasiłem, ponieważ nie miałem gdzie go trzymać i właśnie w ten oto sposób kończę już palenie. Czas palenia tych oto węgielków, mimo że one są znacznie większe, mamy od 12:08 palenie. No i najzwyczajniej w świecie palenie wynosi no, dłużej, ponieważ można powiedzieć, że półtorej godziny, ja dokładnie to zaraz sobie doliczę, ponieważ teraz mamy godzinę 13:35, to dodajmy do tego 10 minut, tak pi razy oko, to będzie 13:45, więc mamy godzinę i 40 minut, załóżmy. A węgielek cocobrico palił się godzinę 15. No jest to troszeczkę dłużej, ale tak jak mówię, no te węgielki raczej są albo do przepołowienia na mniejszy cybuch, albo właśnie na dużego fanela. Tak więc ja z oceną wstrzymam się do końca wszystkich moich recenzji, ponieważ jeszcze do zrecenzowania mam trzy rodzaje węgielków. Także to by było na tyle. No i tak oto wygląda recenzja Toma kokoszy, które są bardzo duże. Jeszcze chciałem powiedzieć słowo na temat popiołu. Jak widzicie, popiół jest taki jasno-szary, z takimi czarnymi, tutaj nieraz są czarne takie kropki, to są właśnie kawałki węgla i on czasem odpada. Tutaj mam na przykład o taki o tutaj, nie jest to ostre, ale widać, o tutaj na rogu. No nieważne, w każdym bądź razie chciałem tylko powiedzieć, że popiół nie trzyma się węgielka i strasznie szybciutko od niego odpada. Jest taki niezbity i strasznie brudzi, także to jest jeden wielki minus dla kokoszy, mimo że melasa nie zmieniła smaku pod wpływem tych węgielków, to same węgle, jeżeli chodzi o popiół, jest słaby. Ponieważ tutaj jeszcze mamy popiół z jednego węgielka, jak widzicie, tutaj jest naprawdę go strasznie dużo. To jest popiół tylko z jednego węgielka, także wielki minus za brudzenie, że tak powiem, przez kokosze. I tym razem będziemy recenzować już trzecie węgielki, które dostałem od Shisha sklepu. Pozdrawiam serdecznie. Będą to węgielki Tom Coco Green. Czym one się różnią, możecie się spytać. Absolutnie nie mam zielonego pojęcia, czym one się różnią, ponieważ parametry tutaj po boku, zresztą potem to będę opisywał dokładnie, absolutnie się nie różnią w bardzo dużym stopniu od czegoś innego. Nie są bardziej zielone, ponieważ są wykonane jak wszystkie ze 100% łupin kokosa. Różnią się na pewno bardziej cienkim opakowaniem. Tutaj mamy naprawdę taką cienką tekturkę, bardziej bym powiedział jako karteczka, i mają troszeczkę inną folikę, taką Mniej mleczną bym powiedział, bardziej prześwitującą. No dobra, ja mam tutaj dwa. Jak widzicie, mają taką dziwną troszeczkę teksturę, nie wiem, czy to widać dokładnie, ponieważ mają takie jakby kratery w sobie i te takie, nie wiem nawet za bardzo jak to określić, ponieważ tutaj są takie jakby, zresztą opowiem o tym w trakcie palenia, ale są bardzo takie błyszczące, bym powiedział, co mnie troszeczkę martwi. No dobra, ja odpalam teraz gaz. Ja mam wpisaną już tutaj godzinę, to jest 10:53. No i wrócimy, jak te węgielki będą rozpalone. Jest właśnie 59 po, czyli po 6 minutach, jak widzicie, już węgielki zaczynają powoli być osadzone taką białą sadzą, to znaczy, że już powoli są gotowe. Ja za chwilę je przewrócę na drugą stronę. Chciałem też powiedzieć o zapachu, który wydobywa się, ponieważ jak pamiętacie, kokosza, które były o wiele większe, bardzo mocno pachniały. Te nie pachną wcale mocno, bardziej jest to taki delikatny zapach i bardziej przypomina grilla niż węgielki do sziszy. Mają zupełnie inny zapach niż cocobrico, co jest również dziwne, mimo że są zrobione praktycznie z tego samego, czyli z łupin kokosa. Przypominam, to są Tom Coco Green, czyli najbardziej zielone węgielki, jakie mogą być, ponieważ nawet opakowanie jest biodegradowalne i zużywa <laughs> mniej drewna, czyli papieru, bo to jest tekturka. No dobra, więc tak, ja za chwilę przewracam węgielki i one już za chwilę powinny dojść do siebie, także bardzo szybko się rozpalają, ponieważ myślę, że poniżej 10 minut. Dobra, węgielki mamy już w pełni gotowe. Tutaj jest takie małe pęknięcie na tym węgielku, takim, który jest bardziej oddalony, już wam pokażę. O tutaj o. Nie wiem, czy to widać, ale właśnie myślę, że one tak szybko się rozpalają, dlatego że nie są tak bardzo zbite ze sobą. Zresztą o tym będę opowiadać już w trakcie palenia. Rozpalanie wyniosło 12 minut. Chociaż ja się troszkę zagapiłem, one już pewnie dobre były po 11 czy nawet 10 minutach, więc bardzo szybko się rozpalają i zaraz je wrzucam na fajkę i będziemy patrzeć, jak smakują, ile dają ciepła. Jak widzicie, fajka już jest rozpalona, mam tutaj dwa Tom Coco Green na górze. Jak widzicie, popiołu już jest troszeczkę, także one strasznie mocno popielą. No i tak jak wam mówiłem przedtem, one nie są zbite, bo jak nawet przy takim kiepskim fokusie możecie zobaczyć, że one już są takie popękane troszeczkę. Także one są tak dosyć słabo zbite. Już pamiętam, dlaczego one mi aż tak do końca nie odpowiadały, ponieważ bardzo łatwo się kruszą i powiedzmy, jak bierzemy w szczypce je i chcemy obstukać przy talerzyku, to już jak bardziej jakby ten żar pójdzie w głąb, one mogą pęknąć i chyba mi wtedy właśnie bardzo mocno pękały. Co do smaku, w ogóle nie jest zmieniony, taki sam jak w przypadku cocobrico i kokoszy.
Bardzo ładnie się pali i daje sporo ciepła. Może nie aż tyle, co na przykład kokosza, ponieważ do rozpalania musiałem użyć komina i troszeczkę dłużej zostawić te węgielki na cybuchu, żeby cały cybuch się ogrzał, ale jak już złapie temperaturę, to już nie ma najmniejszego problemu. Póki co jedyny minus to jest właśnie pękanie i właśnie to popielenie bardzo duże, ponieważ już widzicie, że palę 10 minut, a one już są znowu pokryte praktycznie całe takim nalotem i za chwilę trzeba będzie znowu strzepywać. No i ten popiół, tak jak w przypadku kokoszy, również jest taki dosyć brudzący i nie trzyma się całości. No nic, ja palę dalej i zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Miejmy nadzieję, że się nie rozwalą na pół. Wspominałem we wcześniejszym filmiku już o tym, że te węgielki lubią jakby odpadać, lubi im odpadać pewne części. I widzicie tutaj taką czarny taki krater, ja bym to tak nazwał, w tym pierwszym, bliższym was węgielku. To jest właśnie część, która odpadła od tego węgielka podczas strzepywania popiołu i ona leży dokładnie o tutaj. Także to jest bardzo, bardzo wielki minus, ponieważ te węgielki, one nie są tak strasznie zbite, nie trzymają się tak kupy. I nawet jak ja spróbuję wziąć ten węgielek, powiedzmy, i spróbuję go strzepnąć tutaj, widzicie, że odpadają takie części, które się żarzą. I jak widzicie, są takie jakby z tyłu takie jakby dziurki. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, że ten węgielek jest absolutnie niezbity i nie jest on zrobiony jakby z takiej sieczki, która by była jedną masą, tylko właśnie jest zrobiony również, jest zrobiony oczywiście z takiej sieczki, która by była jedną masą, ale jest też również tutaj dużo takich właśnie dużych kawałków, jakby, nie wiem, węgielka takiego, który został dołączony w sposób nienaturalny. Nie wiem nawet za bardzo, jak to określić, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Generalnie to jest właśnie bardzo wielki minus podczas strzepywania, że tracimy strasznie dużo węgielka, ponieważ on nie chce się trzymać jednej całości. Ja w tym momencie kończę już recenzję właśnie Tom Coco Green. Jest godzina 12:25, zacząłem palić o godzinie 11:05, czyli minęło dokładnie godzina i 20 minut i to również mam wpisane w swoim zeszycie, którym notuję wszystkie wyniki węgielków. I tak, małe spostrzeżenia na temat tych węgielków. Nie zmieniają absolutnie smaku melasy, jak zresztą wszystkie kokosowe węgielki naturalne. Strasznie dużo zostawiają popiołu. Tutaj tego nie widać, ale ja tutaj spróbuję to palcem tak rozgarnąć. Tego popiołu jest naprawdę mega dużo i on jest taki bardzo przylegający i bardzo brudzący. I tak jak zresztą wcześniej pokazywałem, duża część tych węgielków odpada od węgielka, jeżeli strzepujemy popiół. Taki jakby małe kuleczki węglowe. Tutaj mamy jedną o taką o.
Dosyć dużą część. No i tak, niby tutaj jest jeszcze troszeczkę tych węgielków, ale ja zwykle kończę test wtedy, kiedy nie mogę już palić bez komina. Oczywiście można palić z kominem i wtedy dym jeszcze będzie, ale smak już niekoniecznie i bardzo smak będzie taki płytki, więc ja kończę w tym momencie wszystkie recenzje, jak już nie mogę palić bez komina, a jak założę komin, to smak już jest taki płytki, wtedy kończę recenzję i tak wszystkie swoje recenzje prowadzę. Więc tak, jak oceniam te węgielki? Myślę, że bardzo dobrze, ale tutaj właśnie nie bez powodu one nazywają się zielonymi, ponieważ myślę, że właśnie to takie nietrzymanie się zbitej jakby masy węgielka ma tutaj coś do zaznaczenia. I właśnie tych takich czarnych punktów, które odpadają od węgielka, jak je strzepujemy, więc to jest wielki minus, dużo jest popiołu, temperaturę trzyma bardzo dobrze, jak praktycznie komina w ogóle nie używałem. No i to by było chyba na tyle, ponieważ będę podsumowanie robił już jak skończę palić wszystkie węgielki, a mam jeszcze do przetestowania dwa rodzaje, żółte i złote.